Dorus, Dorus.
Piotrula, zmutuj się proszę tutaj.
Ja wiem.
30 sekund.
34 ich zapisanych dokładnie.
No i dobrze. Bardzo dobrze, o to chodzi. Czyli zagramy to, co chcieliśmy z nimi zagrać. No to zaczynamy. Biegniemy do punktu C, kapujemy. Kto jest rędżem, może rozpieprzać horny. I pod punktem C, jeśli podejdą, łapiemy pierwszy kontakt. Możecie zabijać, tylko żebyście mi tam się nie zapędzali za daleko pod punkt. Pod punkt B, zanim nie skapujemy całego C, dobra? Dobra, cieszy mnie to. Dobra, kto tam jest rędżem, śmiało teraz można zbijać te horny.
Dobra, coś się wysunę na te horny też.
My tu heavy zostaje, kapujemy do końca, reszta już może się tam trochę pokontestować z przeciwnikiem.
Dobra, no to możemy przejść powoli.
Tylko żeby mi tam desek nie było od razu.
Chodźcie, chodźcie za kustoszem, tu prawą stroną.
Już poszliście? Dobra, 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 idę.
Tak, dawaj.
Idziemy gęsiego.
Dobra, u nich jest 35 osób, czyli tak jak mówiłem, 5 minut.
Nie wbijamy.
Za 5 minut, czy tam między 5 a 7 minut będzie rotacja w grupach.
Regenki pijcie.
I do 9 minuty najpóźniej chcę mieć, żebyś skapowany punkt B.
Dobra, czekam.
Dobra, idziemy na B.
Dobra, idzie reszta.
Kontestujemy już pod B.
Obiegniemy trochę, idziemy tutaj.
Grupa heavy, presja na punkt. Pozostałe grupy nakładacie, walczycie o przestrzeń wokół punktu.
Czekamy na resztę, jak przyjdzie. Tak, widzę, że się wszyscy wbijają powoli. Wychodzimy do przodu i szukamy staków.
Kustoszem, za kustoszem chodźcie.
W punkcie jest, tak?
Mhm. Nas tutaj będzie jedna grupa zachodziła.
Grawita, grawita, grawita w to.
Jest na kustoszu święta.
Grawita w środek.
I leczę kustosz od razu.
Mhm, ładnie. Kurwa, straciłem fokus jednakże. Jezus.
Amon.
Dużo osób ma
Dobra, wychodzę,
Pijcie regenki, pijcie regenki.
stona.
disklampujemy się. Wracamy. Z tyłu mamy dużo.
Rozklampujcie,
Obiegają
Od prawej strony
widać tam na
nas od tyłu.
będą biegali, tak?
Tak, obiegają nas od tyłu, walczymy w to.
punkcie, dobrze. I już teraz możecie puszować pod drogę,
Czadu leczę.
Ja wychodzę.
Dziękuję, leczenie.
I kustosz najpierw, przepraszam.
Ja jestem bezpieczny jestem. Spokojnie.
Masz alko.
Cofka do punktu, cofka do punktu.
Dobra, wracam do punktu.
I Czadu. Dół punktu masz święto na sobie.
Grawuję.
I za 5 sekund bombimy punkt.
Puszczam bombę.
3, 4, 3, 2, 1, bomba do punktu. Top, top, na top. I teraz tak. Cały zerg cofa się poza punkt.
Regenki, regenki pijcie.
Cały zerg cofa się poza punkt.
Dobra, cofamy się poza punkt.
Cofamy się poza punkt. Pod fort.
Fort,
Fort, pod fort, pod fort.
Tak, żeby się ten punkt odkapował.
Pierdalamy.
I dajemy im wyjść, dajemy im przestrzeń, żeby mogli wyjść do punktu.
Nie no, spokojnie, spokojnie.
Chodziemy się, chowamy się.
Piąty.
Don't cap the punkt.
<laughs>
Point.
Cap the punkt.
Chodźcie w trawę! Należąco i w trawę.
And go back, go back, please. Group, go back.
Piątej.
Cofnijcie, cofnijcie, wszyscy. Niech oni wyjdą z tego.
Masz grzyba jakiegoś?
Zmuśmy ich, żeby walczyli z nami.
Ty, patrz.
Masz grzyba jakiegoś w tych krzakach?
Muchomol.
Dobra.
A Pietrula to twierdza.
Tam jest 10 osób na punkcie. Reszta się cofnęła totalnie pod A. Poczekamy jeszcze chwilkę.
O, idzie knaga.
Mhm.
Poczekamy jeszcze chwilkę. 5 sekund czekamy, niech dobiegną.
To tam się wbije.
Kilku naszych jeszcze się wycofuje. Gochu, zwróćcie. Dobra. I teraz będziemy podchodzić pod punkt. Podchodzimy pod
Dobra, pripotujemy. I idziemy.
Klinsujecie i wchodzimy w to na top, co teraz się pojawi. I od razu
Dobra, ja grabuję i od razu wskakuję.
Poprawiam grawitę.
Wszystkie grawity.
I góra punkt święta.
Wszystko chce, cały damage do punktu. Musicie to wybić. Wszystko.
Kustosz, kustosz, kustosz.
Nie mam jak uciec.
Oj, oj, Czadu.
Nie mam jak uciec, zostałem
Głęboko możecie wchodzić na ich backlane'a.
Kill blocka, znaczy body block.
Masz elo momencik.
Oj, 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 oj.
Teraz spada, spada.
Pamiętaj, DK, kogo masz targetować.
Dosyć dużo staki, grawita by się w to przydała.
My tam
Ja dobiegam.
Ale dobra, dobra.
za daleko już chyba, nie?
No jak tutaj jest u nas czysto, to możemy wypychać.
Możemy, tył jest bezpieczny, więc bez problemu.
Wybijmy to, co w punkcie jest.
Dobra, ja dobiegam.
Bardzo dobrze. I jak
Ja już też.
Pojedynczy cel.
spuszowaliśmy, to będziemy robić wymiankę. Dziewiątka schodzi, wchodzi za nich ósemka. Plus siódemka wejdzie sobie za grupę.
Podchodzą do punktu góra. Może pomóc im.
A to trzech, dwóch.
O, Dorbi.
O, Dorbi!
Skapujemy ten punkt i jak wymienimy skład,
<laughs> Zdjąłem Dorbiego.
Nie, leży. Znaczy stoi.
idziemy dopiero A.
A stoi? A to którego zdjąłem? A, bo on spierdzielił.
Ale umiera. O, dobra, umarł.
Czekajcie, nie puszujcie jeszcze, nie puszujcie
Teraz tutaj.
Na wałach dużo ich jest.
A.
Nie puszujcie, wymieńmy te składy.
Ja se potyk.
Niech odpowiednie grupy się cofną na obóz, nie? Zobaczmy, to na mapie widać, nie?
Kustosz, podchodzimy bliżej, czy raczej nie?
Na razie czekamy, nie? Bo wymieniam się grupy.
Okej.
I czekamy na te wszystkie grupy, które się miałem powymieniać.
Dobra.
Tylko 5 osób jest w obozie na razie. Czekamy na pozostała gdzieś, pozostała piątka.
Bob, możesz powtórzyć, które grupy mają zejść z pola walki?
Jedynka i dziewiątka. Grupa pierwsza i dziewiątka. Za grupę pierwszą wchodzi siódemka.
Wiesz co, jedynka.
Tak, jedynka.
No dobra.
Spokojnie, zaraz też będziecie grać dalej. Ja tu wymieniam tak, żebyśmy sobie trochę pograli.
Będziemy wrócić taki spell.
I siódemka, gracie w tym momencie.
Kustosz, wchodzisz tam?
Leci czedu.
Nie, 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 tak tylko testujemy troszeczkę.
Jeszcze raz.
Dobra, jak już mamy składy powymieniane, puszujemy podchodzimy pod punkt A.
Pakujemy sobie ulti, jak to macie i w sumie tyle. Dobra, idziemy, my idziemy tutaj sobie spokojnie
Dołem, dołem, no.
Idziemy tak swoją.
dżunglą. Bo i tak mamy najdalej.
Wiecie, 12 km stąd.
Jestem tu powoli.
Pod A.
Nie wiem, spytaj się, czy iść za nim.
Pobiega punkt, fajnie. Jak celu mówi Kustosz?
Ja się tam na punkcie. Dobra. Mamy fajne staki w punkcie, wchodzimy w to.
Grawita.
I od razu możecie bombić tutaj tego staka na top.
Dobra, dochodzimy, ładnie było, zeszli. Możemy teraz wyjść trochę do przodu, jakieś pody rzucić filerów. Jest po co.
Od prawej strony fajnie można ich zawieść.
No, się wszyscy wyjebali.
Tak, Kustosz tu jest. Punkcie może to, możemy to wybić, tu jest piątka.
Dobra, no znowu są na punkcie, no możemy ich wyczyścić.
Podarły.
Dobra, już nikogo nie ma.
O Jezu, co ja zrobiłem.
Wychodzimy?
No, wychodzimy na razie. Nie wiem, czy to chyba kapujemy, czy nie, chuj wie.
Trzymajmy może swoją pozycję.
I dobra, jeszcze raz wychodzimy z tego punktu.
Jeszcze jest
Wychodzimy.
Dobra, wychodzimy, nie kapujemy, nie
22:50.
Niech się
kapujemy. Nie.
No.
odkapuje. Odkapuje się, dajmy im przestrzeń.
Cofamy się.
Tak, zabijmy tych ludzi pomiędzy punktem. Tak, pomiędzy punktem a I teraz oni mocno wchodzą.
Wchodzi grawita we mnie jakaś. Zabijmy to.
Dobra,
Będą
Teraz możecie się
wyszedł sam.
mocno wchodzić teraz.
kontestować.
Dobra, no.
Pripoty i wchodzimy w nich.
Bądźcie gotowi.
Wchodzimy, wchodzimy.
Tak, żeby totalnie idzie teraz całe combo na top of the point.
Dobra, wchodzimy, pripotujcie i wchodzimy.
Amon?
Wszystko, wszystko w to ładuj.
Kustosz? Kustosz?
Zajebiście, fajnie wpada.
Potrzebuję, potrzebuję, potrzebuję.
Mhm.
Bar.
Dobra, schodzę, ja jestem bezpieczny.
Odkampujcie, odkampujcie i zaraz wejdziemy sobie jeszcze raz.
Okej. Top punkt jest święta.
Wyjdźmy na lewą stronę punktu. Wyjdźmy na lewą stronę punktu.
Lewa strona punktu.
Na lewą stronę punktu, zróbmy im miejsce, niech oni sobie znowu tak biegną.
Idziemy troszeczkę do tyłu. Staniemy tutaj. Bo jesteśmy grupą z tyłu, to stoimy tu.
Cofnijcie, cofnijcie z tej drogi. Halo, słuchacie mnie? Cofnijcie z tej drogi. Cofnijcie z drogi i wpuśćcie ich. Wpuśćcie ich, wpuśćcie ich jeszcze raz. No ja widzę, że jest opór, ale no inaczej ich nie zabijemy tak fajnie. Wpuśćmy ich jeszcze, jeszcze wpuśćmy, jeszcze, jeszcze.
Biegają prawą stroną. Jedna grupa jakaś.
Jeszcze. I teraz chcę, żebyśmy się całym zergiem zgrupowali na bottom.
Pada luz. Ulti nie stakuje.
Cały nasz zerg na bottom.
Na dole musimy stać, to idziemy na prawo, tutaj.
Cały nasz zerg na bottom.
Mhm.
Mamy już wszystkich. I teraz będziemy puszować. Za 3, 2, 1 i puszujemy do punktu.
Dobra, push do
Dobra,
Puszujemy do
punktu.
idziemy.
punktu. Za 10 sekund będę robił combo na top.
5, 4, 3, 2, 1.
Dawajcie wszystko.
Robimy punkt.
Kombo, odklampować się i jest push na drodze. Push na drogę.
I wchodzimy na drogę.
Puszujcie drogę. I teraz już się bawimy z nimi na drodze.
Amon siada.
Dzięki.
Nie przejmujcie się punktem.
Mamy na naszym healerze.
A, tutaj jakiś jeden zagubiony. Amon, nie macie na zasięgu?
Wiem, już wracam.
I zaraz sobie
Aj, nie zdążę.
Potrzebuję?
Otworz teraz siada? Kurwa.
O kurwa, bombę dostałem chyba, bo nagle <laughs> się rozpuścili.
On dojazd.
Ale
Wszystkie grupy można podejść pod
Potrzebuję. Dobra, już nie, już nie.
Ktoś mnie wyręczył.
Dostam
Masz tam święto pod sobą, Maszelo.
Dobiegam.
Dobra, wszyscy pouciekali, a tutaj zaczynają na punkcie się zbierać pomału.
Dlatego Kto ma problemy, musi przejść pod fort, tu jest nasz...
Aha, mamy iść pod fort. Dobra, nie usłyszałam tego.
Tak.
Dobra. Teraz cofniemy się do punktu,
Chodź, Maszelko.
Idę.
punkt, ja będę wymieniał znowu następnych graczy.
Ja za już jestem, zaraz będziemy wszyscy.
Dokapowujemy punkt.
Tu jak jesteśmy?
Chodzę. Robicie?
Disa, miałeś być na tym.
Tu jest healer, możemy go zabić, tu jest healer.
Jesteście
Dobra, cofam.
Kustoszem. Bliżej murów?
Teraz tak, jedynka.
Tak jest.
Wchodzi za...
Podchodzimy coraz bliżej. Dobra, my schodzimy,
My schodzimy? Dobra.
Dobra.
Tak, tak.
Dobra, ale to wracamy całkiem
Do obozu, tak?
Tak, całkiem do obozu.
Jedynka wchodzi za grupę drugą. Tak, już kapujemy punkt, bo będziemy grać teraz sobie fort.
Biegniesz, Maszela?
Czy jedynka
Ja za kustoszem jestem.
Ja już czekam w warkampie.
Zeszła, czy jedynka wskoczyła mi do walki?
Polecam przetestować beczki niektórym osobom.
To w sumie prawda. Nigdy nie kupowałem beczek.
<laughs> Też nic nie kupowałam.
Kegi.
A co
Ja chciałam tą armatkę kupić.
Czy jedynka jest na polu bitwy?
Kegi mamy kupić?
Dwójka jest w namiocie?
No, jak ktoś nigdy nie testował, to może teraz.
Tak.
Ja miny wezmę. Jedną.
A,
Kogo jeszcze mamy na ławce? Przypomnijcie mi, piątka i
I dwójka.
Tak,
Przekażcie.
Dziewiątka, tak?
Przekażcie, że nasze party też.
Dziewiątka ma problemy z kontrolą, kurwa, palcy.
Nikt nie powiedział. <laughs> Nie mam tego.
Ja też nie mam.
Która grupa jest w obozie jeszcze oprócz piątki?
Dwójka jest w obozie.
Dwójkę teraz ściągnąłem, oprócz
I dziewiątki nie ma.
Jak się tego używa?
Dziewiątki nie ma.
Trzeba na miejsce potu włożyć?
No.
Aha, dobra.
Dziewiątka schodzi.
Potem podpalić jeszcze trzeba.
A nie, ja chciałam o to użyć. Czemu nie mogę?
Dziewiątka schodzi i walczymy.
W obozie masz blisko.
I teraz tak.
Ty tylko
Na bramie C będzie dwójka. Jedynka
Czy mi też zada obrażenie.
Ty, w chłopa trafiłem, kurwa, tym. Ja pierdzielę.
Tak.
Pojebałem się, nie?
No, bo dwójka jest...
Tak. No, nie, dobrze, jest okej, jest okej.
Jak ta armata wygląda.
Ja też tam strzelam.
Myślałem, że jedynka
Ty, armaty robiły na samym początku,
500.
Jedynka gra.
pamiętasz, jak one robiły robotę?
Jedynka gra.
Walczy sobie na C-bramie, jak tam ma totalną lipę, to mi daje znać.
Zaś w typa strzeliłem.
Dobra.
Amunicję uzupełnia w tym.
Kosztuje.
Musisz iść do tego sklepu i kupujesz.
Walczymy sobie na bramie, Możemy sobie ich bejtować, wychodzić, wchodzić.
Robić amunicję do tego.
A zestaw amunicji.
Możecie ich tu farmić. Wszystko możecie robić na tej B-bramie. Czy C sobie radzi, czy wam tam dosłać którąś grupę?
Jest git.
Jest git, okej.
Nikogo, nie ma oporu w ogóle.
Dobra, dobra. To tak na razie walczymy. Pamiętajcie o zniszczeniu hornów. Destroy the horns.
My będziemy teraz...
Remember.
Jest. Rozwalają.
Nasza brama jest na A, nie?
Tak, tak.
I dajcie mi znać, jak zostaną zniszczone horny.
Ale nie wiem, czy my wchodzimy do fortu, jak my jesteśmy już wycofani.
Nie wiem.
Zobaczymy, może zrotujemy jakąś grupę.
Możemy dalej, dalej B brama. Ich bejtujemy, możemy im tu przeszkadzać, żeby na pozostałych bramach było luźniej. Możesz podejść do mnie.
Amunicja mi się skończyła.
Ja tu sam nie muszę walczyć.
Ma ktoś te żetony bitewne, żeby postawił tego, mobilną wieżyczkę wielostrzału?
I wybijamy to za B, C szykuje.
Brama C leży.
Zaraz zobaczę.
Ja się wysrałem, kupiłem 20 beczek.
Brama C leży, dobra. Puszujecie brama C i możecie od razu
A.
Mobilna wieżyczka.
rozwalić sklep.
Okej.
Tak, ten wielostrzał.
Jeśli macie tam free. Jeśli nie ma oporów, możecie
Jakbyś ją Naru postawiła
Gdzie chcesz?
walczyć, rozwalać sklep.
tutaj przy fladze, przy B. Tu gdzie stoję. Albo tu nawet.
Czekaj.
W horny mogę sobie postrzelać.
Dobra, puszujemy. Pierwszy push jest po to, żebyśmy rozwalili sklep.
Czemu nie mogę? Co jest?
Wszyscy puszują.
Chyba za blisko punktu.
Dobra, broń oblężnicza 6 na 6.
A, okej.
Wszystkie bramy push.
Dobra.
<laughs> Sorry.
No i tyle. Spoko.
Nie da się rozwalić tych naszych?
Nie.
Nie, pewnie nie, jakoś usunąć.
Nie będę atakował.
Da się, nie? Demolish Tractor? Da się. O już.
A, dobra.
O, okej.
Walczymy sobie heavy na punkcie. Pozostałe grupy rozwalają sklepy i gracie wokół punktu.
Dziękować.
Pointówka przeżywalność przede wszystkim w tym momencie. Czekam na kola od pozostałych grup, czy mamy sklepy rozwalone.
Sklep wewnętrzny po prawej stronie zniszczony.
Dobra, teraz tak, czy mamy na prawej stronie sklep rozwalony? Jak to wygląda na tyłach?
O, jeszcze nie.
Dobra, postarajcie się to rozwalić.
Sklep rozwalony.
Dobra, to już gramy teraz bliżej punktu.
Tylni jeden sklep też rozwaliliśmy już jak coś.
To rozwalcie jeszcze drugi, bo gramy bliżej punktu, nie będziemy tego jeszcze kapować, więc spokojnie. Jak dojdziemy do 50%, wszyscy wychodzą z punktu.
Okej.
A to się długo odpala.
Będę chciał, żebyśmy sobie zrobili jakieś fajne combo i
Co? Beczka?
No.
O, strasznie
przynajmniej z dwa razy
I to od razu
długo.
wyszli przed bramę.
wybucha, czy jak?
Jeszcze mamy czas.
Nie.
Nie, o jej ląd musi zejść.
A to widać?
Kurwa, i odbudowali bramę C.
O Jezu, <laughs> wystraszyłam się!
Jo, jo.
Dużo ludzi w punkcie.
<laughs>
Dobra, będziemy wychodzić i rozwalamy tam bramę C, żeby zrobić ten push pierwszy próbny. Wychodzimy wszyscy z fortu. Brama C mi daje info, czy tam muszę kogoś dosłać do pomocy. Jak tam na bramie C?
Jak ci się tam amunicja ładuje?
Rozwalicie ją?
Kupiłem w Worosa.
Na T.
To inaczej, kto jest w forcie,
A czekaj, ja nie...
Przeładuj.
może pomóc rozwalić tą bramę C.
Dobra, ja już przeładowałem. Na T i przeładuj.
Dobra.
Pelodiosa poszczelam. Nie ma co rozwalać, czekaj, trafię tamte hordy? To daleki to ma zasięg, kurde. Strzelam w horda, który jest na tyle bramy.
No.
Tak.
Dobra, to już widzę, że brama C za chwilę padnie.
Rozbijamy bramę.
Brama C za chwilę padnie, wszyscy wychodzą z fortu. Wszyscy wychodzą z fortu, robimy regroup szybki przed bramami i za 10 sekund wjeżdżamy z pushem.
Też?
Wjeżdżamy z pushem, walczycie o przestrzeń wokół
No
Nie, bo nie.
punktu.
raczej nie, bo byśmy po prostu zalali tam.
Ja będę wam kolował bombę w punkt, więc prosiłbym, żebyście zachowali teraz wszystkie swoje ultimate.
Mhm.
Za 5 sekund wchodzimy.
Hej.
Za 5 sekund wchodzimy.
4, 3, 2, 1, bomba.
3, 2, 1. Go, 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 bomba, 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 bomba.
Kogo to tam słychać?
Czy oni jako...
I jak najbliżej, jak najbliżej punktu.
A, jo.
I środek flaga, flaga za 3, 2, 1, 0. Bomba.
Mhm.
Daliby popatrzeć chociaż.
Na flagę, na flagę wszystko.
Ktoś tam streamuje na Discordzie.
Dzięki.
Tak.
A, kupują już.
Amunicja mi się skończyła.
Wybijamy jeszcze raz, poprawcie ten punkt, macie na
Masz amunicję? Kustosz.
No mam.
bottom left. Bottom left trochę ludzi, zabijmy ich.
It's...
Right, bottom right.
Dziękować.
Do 50% kapa robimy punkt.
Chcę zobaczyć.
Dobra Kończ to, mi się nie chce już.
Wyjdźmy jeszcze raz, zaraz skończymy. Ostatni push. Tylko prosiłbym, żeby Wyjdź, nie
Oj, chyba nie wyjdą. Nie, wyszli.
Out, out!
Go back.
11 minut, byłoby bez sensu teraz to przejmować.
Wymiana jeszcze, jakie grupy nam zostały? Piątka,
Jak będzie 5 minut, to bym to przejął.
Piątka za szóstkę. Pointuwa schodzicie, tylko ja zostaję.
A, wymieniają się jeszcze.
Mhm.
Pointuwa za piątkę. I powiedzmy, że jedynka.
Ale ja to widzę, że oni w ogóle hornów, nic, zero.
Czwórkę?
Trójka za czwórkę miało być?
Jest na ławce?
To co?
Czwórka jest na polu bitwy.
No to ten.
Mamy zejść, tak?
Czwórka schodzi.
To my wchodzimy czy co?
Schodzi, dwójka wchodzi.
Dwójka wchodzi, tak, my wchodzimy.
się, nie?
Czwórka to jest która brawo?
Czwórka.
Dobra.
My Na...
Nie, to chyba mam. A. Na A mieliśmy.
Dobra,
Kurwa, jak był, tak był, tu i tak jest. Ci ludzie są odpierdoleni, kurwa, na maks.
Okej, I wait 10 sekund. 10 sekund i robimy pusha. Równo na 10 minucie leci push. 5, 4, 3, 2, 1.
Na 5 sekund się bijemy. Pod tej wchodzimy.
Puszujecie, wszystkie bramy puszują. Wszystkie bramy
Uwaga na kegi z tyłu są. W wejściu.
I jak najbliżej punktu. Na bottom, duży stack.
Pyku
Bombicie bottom.
Dawajcie grawitę.
Idziemy na zona.
Rozklampujcie się, za duży klamp, za długo stoicie w tym bottom right. Już do góry, już na to przesuwajcie. I teraz już chcecie zakończyć tą wojnę. To już jest ostatni.
Przyczedł, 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 przyczedł.
Bombie tam.
Zdjęty. Kolejny. Dwóch, pięknie. Ten po schodach, co? Dobra, tu mamy następnego. Przy wozie.
Hello.
No i dobra. Dzięki za wojnę.
A, zajęliśmy.
GG.
Było fajnie. Myślę, że chyba wszyscy pograli trochę, nie za dużo.
O, takie.
Szkoda.
Ale że troszkę większy opór będzie.
Od siebie dał.
Nie, ja myślałem, że się dłużej pobawimy.
Ja no z tobą, z wami. Biegałem, serobaka udawałem.
ETV Mr. Dorby 07.
Leżałem
Przejcowaliśmy go kurwa do końca, nie daliśmy mu.
Widziałem T-bagi, gratulacje.
No, też dlatego trochę to przedłużyliśmy, bo tam chłopaki prosili, żeby dać się poznęcać.
Kto robił T-bagi?
Ja na Dorbim, ja na Dorbim.